Cześć i czołem, witam Cię na kanale Grafika dla laika i dziś, w dzisiejszym odcinku będziemy zajmować się oczywiście Canvą i porozmawiamy sobie dokładniej o Canvie w kontekście wideo. Pokażę Ci, jak zrobić napisy do rolki bądź do TikToka właśnie za pomocą Canvy. Mam nadzieję, że to będzie coś, co pomoże Ci tworzyć na co dzień Twoje treści e, wideo i pomoże Ci tworzyć właśnie rolki, TikToki, czy też film na YouTube taki jak ten. E, Ta lekcja, ten tutorial, który zobaczysz, jest częścią większego projektu, a mianowicie projektu, który się nazywa Kurs Rolki w Canvie i tam w tym, właśnie w tym kursie znajdziesz całą wiedzę dotyczącą wideo i Canvy. Wszystko, wszystkie tutaj funkcje, kwestie zostały przeze mnie szczegółowo omówione. Dodatkowo czeka na Ciebie też kilkanaście tutoriali, w których krok po kroku, tak jak właśnie w tym tutorialu, który zaraz zobaczysz, pokazuję, jak tworzyć różne rolki właśnie w Canvie. Jeśli jesteś zainteresowana tego typu kursem, potrzebujesz tego typu wiedzy, to wszystkie szczegóły zostawiam w opisie, a Ciebie zapraszam właśnie na tutorial.
Zrobimy sobie dzisiaj napisy do filmów, do TikToka bądź Reels. Oczywiście ten pomysł również możesz wykorzystać w przypadku YouTube'a bądź innych projektów, nie ma problemu. Zaczynamy od strony głównej Canvy i tutaj wybieramy sobie zakładkę Filmy. Tak jak pamiętasz, w tym miejscu kryją się wszystkie płótna, na których można edytować wideo. Jakby w tym miejscu rzeczywiście te płótna, które tutaj są, one mają tą opcję wideo i tutaj więcej rzeczy z tym wideo możemy sobie zrobić. Wybieramy projekt, który, który nam odpowiada naszego pomysłu i ja będę pracować na projekcie, który się nazywa Nagranie YouTube. Ty oczywiście możesz sobie wybrać takie, taki format, który będzie zgodny z Twoją, z Twoją wizją, z Twoim projektem. Nie będę otwierać nowego projektu, przejdę do tego, który już sobie otworzyłam, żeby pokazać Ci, co będziemy dzisiaj robić. I teraz puszczę Ci nagranie, żeby pokazać, jaki efekt sobie osiągniemy. I teraz, jak widzisz, to nagranie składa się z różnych tutaj napisów. Ta czcionka, o której mowa, to jest właśnie ten, ten format. On jest bardzo popularny właśnie w różnych filmach, na Reels, Reelsach, w TikTokach. I my sobie zaraz ją zrobimy i to będzie pierwsza rzecz, którą chciałabym Ci dzisiaj pokazać. Natomiast druga rzecz to są właśnie te napisy, czyli układanie ich w takiej kolejności, jak ja tutaj mówię. Zaczynamy od pustego płótna. Przerzucam tutaj nagranie.
Nie wpadło mi w całe płótno, więc ustawiam jako tło. I w tym miejscu mam już tutaj całe moje nagranie. Trochę będę je pewnie musiała tutaj przyciąć. Tak, tutaj też sobie je pewnie będę musiała skrócić. Ok, mamy to gotowe. I teraz to, co będziemy robić, to zaczniemy od stworzenia napisu. Przechodzimy do zakładki tekst, dodajemy nowe pole tekstowe i tutaj ja na początku mówiłam wykorzystaj Canvę. Więc wpisuję ten tekst. OK. I teraz ten efekt jest to czcionka, która się nazywa Anton. Ona jest bezpłatna, więc możesz z niej skorzystać w Canvie wersji Pro, w Canvie bezpłatnej, przepraszam, no i oczywiście w wersji Pro. Więc wybieramy sobie tutaj tą czcionkę, ja już mam ją wybraną. Następnie przechodzimy do sekcji efekty i tutaj wybieramy efekt splot, zmieniamy przesunięcie na zero i zmieniamy kolor na biały. I już mamy gotową naszą, e, naszą czcionkę. Jeśli chcemy, żeby ten efekt był taki bardziej instagramowy, to tutaj jeszcze możemy trochę zmniejszyć odstępy między, między literami. Ja sobie to jeszcze skopiuję i w tym miejscu usunę Canvę, w tym miejscu usunę słowo wykorzystaj i zrobimy sobie tak, takie najście tutaj. Można oczywiście powiększyć i sobie zrobię coś takiego. I na przykład to zostawimy sobie białe, a tutaj ten splot zmienimy na żółty. I mamy pierwszy tekst gotowy. I teraz, teraz będzie to wyglądało w ten sposób, że będziemy sobie mm, dodawać kolejne teksty, ale żeby było łatwiej, to musimy podzielić nasz projekt na mniejsze części, dlatego żeby, żeby właśnie te teksty nam się łatwiej tutaj tworzyło. I ja tutaj mówię wykorzystaj Canvę, naciskamy przycisk S i w tym miejscu dzieli się nasz projekt na mniejsze części. I tutaj ja niestety nagrywając nie słyszę, co, co tutaj jest mówione, więc skopiuję po prostu te teksty i tak trochę na chybił trafił pokażę Ci, pokażę Ci, jak je umieszczać. Skopiuję sobie to i tutaj mm, mówiłam do tworzenia. I tu wpiszemy sobie filmów.
Okay. Powiedzmy, że tutaj kończę to mówić, naciskam S albo, e, albo naciskam podziel stronę i tutaj mamy na Reels i tutaj mamy bądź to tak, mogę zrobić to w ten sposób. No i powiedzmy, że tutaj ponownie mamy kolejny tekst i tutaj na koniec mówię obejrzyj tutorial. I nasz projekt tak naprawdę jest gotowy. Ja tutaj e, robiłam to troszeczkę na chybił trafił, dlatego że nie słyszę tego, co mówię, ale zasada jest taka, że po prostu e, zatrzymujemy w tym miejscu, leci nam filmik, zatrzymujemy w tym miejscu, w którym chcemy, chcemy podzielić. Na klawiaturze wciskamy przycisk S. Tutaj będzie nam się dzielić dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ta kreska i, e, i ten tekst sobie tutaj zostawiamy. I potem przechodzimy do kolejnego, kolejnego filmiku. Jeśli macie życzenie, to pomiędzy różnymi tutaj sekcjami, jeśli na przykład e, chcielibyście zrobić jakieś przejście, to można tutaj dodać również przejścia. I tutaj na przykład będę sobie gdzieś przenikać, będzie mi się, różne rzeczy będą się dziać, żeby te przejścia były, więc tutaj też można sobie to zastosować. Na sam koniec to, co musisz zrobić, to pobrać ten swój projekt. Pamiętaj, że masz go podzielonego na kilka tutaj części. W związku z tym wybierasz te strony, które, które tutaj utworzyłaś w tym projekcie. Naciskamy gotowe i nasz projekt się pobiera. To tyle tak naprawdę, choć może jeszcze nie. Może powiem Ci jeszcze o jednej rzeczy, którą tutaj możesz wykorzystać, którą ja wykorzystałam w tym pierwszym filmiku. Zobacz, ten pierwszy filmik nie jest podzielony. On jest jednym, jest całością i ja w nim wykorzystałam opcję pokaż czas. Już pokazuję Ci, jak to wygląda. Stworzyłam sobie teksty i umieściłam je w odpowiednich momentach tutaj naszego nagrania. Problem tutaj jest taki, że rzeczywiście trudno potem je edytować, więc taka moja rada, jeśli chciałabyś w ten sposób działać, to, to tak jak tutaj edytowałam sobie kolory i tak dalej, i tak dalej, to w tym miejscu musisz również sobie to edytować od razu, bo jak widzisz, potem masz taki widok nałożonych na siebie napisów. Więc wracamy do tego pokaż czas. I tutaj działa to w ten sposób, że dodajemy tekst i w odpowiednim, w odpowiednim momencie, na przykład tutaj, Chcemy, żeby on był. Naciskamy opcję pokaż czas. Ja w tym momencie mam ukryj czas, bo już tutaj to mam, ale może dodamy sobie nowe pole tekstowe. Dodam sobie nowe. Chciałabym, żeby ten tekst był w tym miejscu. Naciskam na ten tekst, przechodzę do pokaż czas i ściągam tutaj ten, ten czas, tak? Wybieram sobie, w którym momencie ma, ma to trwać. No i zobaczę. I działa to dokładnie w ten sposób. Więc to jest drugi pomysł na to, jak można te napisy poukładać i jak można zrobić sobie taką transkrypcję do swojego wideo. Myślę, że, że jedna i druga opcja może być dla Ciebie przydatna. Ja przyznam, że najczęściej korzystam właśnie z tej opcji pokaż czas, ale tutaj od Ciebie zależy, jak chcesz sobie to zrobić. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ten, ten tutorial był dla Ciebie pomocny i oczywiście czekam na Twoje projekty z wykorzystaniem właśnie tego efektu.
I co, wiesz już, jak robić napisy właśnie za pomocą Canvy do swojego wideo? Mam nadzieję, że tak i mam nadzieję, że wykorzystasz tę wiedzę w praktyce, a najlepiej jak najszybciej, bo jeśli korzystamy szybko z wiedzy, to ona nam nie ucieka. Jeśli masz jakieś pytania, wątpliwości, yy, chcesz zapytać może o ten kurs rolki w Canvie, czujesz, że może jest to produkt dla Ciebie, to czekam na Ciebie w komentarzach, wiadomościach prywatnych i widzimy się w kolejnym wideo za tydzień.